Jestem na tym etapie, gdzie się pakuję w kartony do wyprowadzki. Skąd ja mam tyle rzeczy? I gdybym miała mały domek, to byłabym w końcu zmuszona nie posiadać tyle przedmiotów, bo nie byłoby po prostu na nie miejsca. Stworzę sobie właśnie simkę. Nawet całkiem ładna się wylosowała. Wylosuję sobie jakieś takie charakterystyczne rzeczy u niej, żeby miała swój niepowtarzalny charakter. Dzięki temu, że losuję, to wtedy wychodzą mi takie simki, których sama bym nigdy nie zrobiła. Ważne jest to, jaki charakter będzie miała nasza simka, bo nie wiem, czy się będzie, czym się będzie zajmowała i widzę, że jest znawcą sztuki, dziecięciem wysp i wegetarianką. Okej. Pani na włościach. Ta simka chce posiadać największy i najwspanialszy dom. Moim zadaniem oprócz wybudowania tego domu będzie również spełnienie tej aspiracji. Robię challenge Tiny House, więc od razu pomyślałam, żeby dać na imię jej Tina. Tu jest taka super y, mała działeczka na wyspie. Będzie miała swoją własną wyspę Tina! Gdzie tu minimalizm i brak konsumpcjonizmu? Mamy dziewiętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt simolonów. Czy uda mi się zbudować ten mały domek za tyle?
Pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Ja myślę, że mi się na spokojnie uda. Malutki domek mieszkalny. Jeśli chodzi o małe domki, to jest naprawdę dużo wyzwań. Doskonale mnie znacie i wiecie, że ja nie potrafię super budować. Dlatego skupię się na tym, wydaje mi się, że dosyć prostym wyzwaniu i wybuduję mikrodom, maksymalnie trzydzieści dwa pola budowlane. I zacznę sobie od wybudowania po prostu y, kwadratu na trzydzieści dwa pola. trzydzieści dwie kratki. Dokładnie tyle ma ten domek. Jakoś dziwnie to wygląda. Jak robisz taki dom, to musisz już iść na odważnie. On będzie niebieski. To tak jak z jakimś rzadkim imieniem. Jeżeli masz na przykład na imię Cecyliusz, to albo jesteś totalnym przegrywem i każdy ci za to imię ciśnie, wyzywa i w ogóle się z niego śmieje, a ty jesteś smutny całe życie, albo jesteś takim super silnym człowiekiem, który nosi imię Cecyliusz z taką dumą. To jest naprawdę bardzo ładny dach.
Ty wiesz, że masz talent, taki efekt przy tak skromnym budżecie. Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
To jest ten moment, w którym wchodzimy do środka. Ja lepiej zapiszę, bo ja myślę, że gra może tego nie wytrzymać. Ja nie wiem, kto mi dał prawa do budowania. Będzie znajdowała się łazienka. W tym domku będą pasowały moje ulubione okna. One są z akcesorii Moschino, które, jak widzę, są nawet na Instant Gaming. Możecie je sobie kupić, kochani. Linka macie w opisie. Logiczne myślenie i mi już głowa zaczyna boleć. O nie, logiczne myślenie, mój organizm się buntuje. Dam taką podłogę. Ściany pomaluję tak na siwo, ale zrobimy sobie na tej jednej ścianie zdecydowanie jakąś tapetę. Kurczę, nie wiem, jak ja to wszystko pomebluję i tak dalej, ale wydaje mi się, że najłatwiej mi będzie zrobić teraz łazienkę, więc zacznę od niej. Prysznic dam taki o. Przypadkowo znalazłam ładny dywanik.
Ja po prostu, słuchajcie, dzięki chyba waszym łapkom w górę, pierwszy raz w życiu znalazłam od razu idealne dywany do pomieszczeń. No to się wcześniej nigdy nie zdarzało. Umieściłam półeczki na jakieś takie kosmetyki. Oj, idealnie tutaj będą pasowały te lampki z klapuszkami. I już muszę się powstrzymać, żeby więcej tu rzeczy nie dawać.
Five minutes later.
Piękny, tutaj pasujący szlafroczek. Tam kilka roślinek, ale ładne i pasują do zlewu. Proszę ocenić, na ile oceniacie tą łazienkę? Oceniamy od jednego do dziesięciu. Uwaga, uwaga, aż się kurczę stresuję. Tu jest zlew. Jeszcze bym... Ach, jeszcze muszę to zrobić. Zapraszam do łazienki jeszcze raz, kochani. Oceniamy teraz. Doszły lampeczki w koło. A no bo... Ja chyba mam problem po prostu, ja chyba mam problem, nie ma dla mnie nadziei. Teraz patrzcie na to, ja teraz zrobię tak, że będziecie pod wrażeniem i wcale nie będzie dużo przedmiotów, wcale. Jest kuchnia, jest łazienka i teraz tylko muszę zrobić salon i sypialnię. I tutaj chyba bym skorzystała z tych takich rozkładanych mebli, kompaktowe wnętrza. O, jest takie łóżko, które normalnie możecie rozkładać i tu bym je dała. Jedyną rzeczą, o którą mogę się zaczepić, no to malowanie obrazów i jeszcze ona jest wegetarianką, więc mogłaby hodować warzywa swoje i sprzedawać jakieś takie fajne. Ale najpierw muszę spełnić swoje spaczenie. Myślę o tym, od kiedy zobaczyłam ten stolik. Moje ulubione kwiaty. Te kwiaty to dla mnie taki synonim szczęścia i radości. Nie wiem czemu, ale te kwiaty zawsze są dla mnie takie turbo pogodne. Wy mnie wyklniecie. Widzicie, co ja wyrabiam? Ja już po prostu zaczynam przesadzać w tym momencie. Najważniejsze to jest uświadomić sobie e, właśnie to, dlatego już nic nie dodaję.
Five minutes later.
Ale ładne świeczuszki. Skończyłam domek. Zostało mi dwieście pięćdziesiąt simoleonów. Tak wygląda cały... A czemu... Ej, dziwnie to <laughs> wygląda. Nie ma okien z przodu i turbo dziwnie to wygląda. Nie no, jak dam tu okno, to to będzie dziwnie. Muszę czegoś zamaskować. Ej, a może dam takie właśnie, wiecie, że niby o, akurat okno zasłonięte. Markuję okna, czy modyfikuję? Udaję, że są okna. Tata, moi kochani, oto domek skończony. Nawet kupiłam samochód. Tymczasem zapraszam was do środka, bo nie widzieliście wszystkiego, jakby co, te okna są fejkowe. No dobra, wejdźmy do środeczka, więc moi kochani, jak wchodzicie, to widzicie to. A tu jest rozkładane łóżko, tu jest kuchnia, jest zlew, chyba są półki, chyba jest wszystko. I w ogóle dałam radio, które położyłam na koszu na śmieci, a oraz łazienkę bardzo dobrze znać. Szkoda mi bardzo, że ten ogród y, nie jest trochę użytkowy, ale mam nadzieję, właśnie ona zarobiła czterysta złotych za nic, bo skoczyło nam jakieś zarabianie simoleonów. Ej, ja nie lubię! Ja nie lubię, jak mi ktoś na siłę pomaga. Ja chcę, żeby właśnie było trudno. Chciałabym tutaj dać jakiegoś grilla, może jakiś basen, jakby się udało zarobić. Umieszczono trzydzieści dwa z trzydziestu dwóch pól dla tego poziomu, czyli idealnie w poziom pierwszy, w ten najmniejszy domek. Ej, Tina wydaje się bardzo zadowolona z tego domku. I ja chcę zobaczyć, co ona zrobi jako pierwsze, gdy, gdy do niego wejdzie. Dobra, wchodzi. Ogląda dzieła sztuki w internecie.
Myśli o pracy, chciałaby podjąć jakąś pracę artystyczną, malarską. Udostępniam wam ten domek. Eee, trochę dziwnie wygląda. Ja bym go jeszcze ładniej upiększyła tutaj, ale no nie chcę przekroczyć budżetu. Dodaję go pod hashtag purePia i tutaj. Budujcie swoje małe domki do trzydziestu dwóch klatek i udostępniajcie pod hashtagiem w galerii purePia. A w niedzielę na live'ie obejrzymy te domki wspólnie i wybiorę jeden taki najlepszy, najfajniejszy, najciekawszy i ta osoba zgarnie dowolne akcesoria bądź rozszerzenie związane z budowaniem. Na przykład kompaktowe wnętrza, dodatek wystrój marzeń, który jest teraz w fajnej promocji. No ale jak sami widzicie, jest opcji bardzo dużo. Linka macie w opisie, a my już wracamy do gry. Nie stać mnie, żeby namalować obraz. Żaden, więc będę musiała w jakiś sposób zarobić. Rozejrzyjmy się po okolicy. Udało mi się znaleźć pomidory. Nie spodziewałam się, że zaczniemy grę od szperania w koszu na śmieci. Ej, rozpoczął się pchli targ. O, jak się wystroiłaś. Widzę swoją szansę i jest tutaj gwiazda. Poprośmy ją o autograf. O matko, nie zgodziła się. Czemu ja wcześniej na to nie wpadłam? Ona może zrobić jej zdjęcia, bez zgody oczywiście i bez pytania. Ej, zrobimy jej zdjęcia tak z bliska do jakiegoś pudelka i po prostu sprzedamy te zdjęcia w internetach. Nie ma tutaj żadnych takich ciekawych mebli. Gdzie ty idziesz? Okej, jakiś gością... To nie jest jakiś gość, to jest Don. Największy flirciarz i kobieciarz zaczynają właśnie podrywać. To nie jest dobry pomysł. O nie, on jej daje róże. Ja to skreślam. Słuchaj, troszeczkę późno, ale wróciliśmy do domu. Wiecie, jak to mnie wkurza? Oni na siłę próbują ułatwić mi grę. Cały czas dostaję jakieś głupie wyzwania. Dobra, zacznij może od małego obrazu. I widzicie to? Dali mi czterysta simoleonów bez mojego pozwolenia. Maluję swój pierwszy obraz. Ja go zostawię na pamiątkę, bo jest piękny. My dostaliśmy informację, że będzie się szybciej uczyła i to prawda. Patrzcie, jak to szybko leci. Ej, ktoś pukał? <gasps> On przyszedł po co? Co to jest? On przyszedł do naszej Tiny po szklankę wody. On szedł tak, tędy, tędy, tędy. Szedł tędy, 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 tędy. Przyjechał z innej miejscowości, żeby napić się szklanki wody. No tak, no tak. Chwal się bardzo tycim domem. No i jak już przylazł, no to... O, nawet nie musiała go zapraszać. Właź do domu, zobacz, jaki mamy bardzo tyci domek. Od razu z nią flirtuję. Pracuję jako sprzedawca. Don czuje pociąg do simki o imieniu Tina i chce umówić się na randkę. Czy chcesz, aby do tego doszło? Jak trzeba, to trzeba. Była taką randką zapoznawczą, żeby oni nie, nie skończyli w łóżku, tylko wręcz przeciwnie. Jako bardziej przyjaciele, może być troszeczkę flirtów, ale nie za dużo. I zobaczymy, czy dalej będzie się o nią starał, jeżeli ona będzie, wiecie, no nie ulegnie mu. Czy będzie się odzywał, dzwonił, czy komu zależy na jednym. Ej, poproszę, żeby się postarał o wymarzoną pracę. Ciekawy pomysł, Tina. Wkrótce poinformuję cię o mojej decyzji. Może powinniśmy się popisać i coś mu podać, ale oczywiście coś wegetariańskiego.
Pierogi z warzywami, bo jestem y, Polką i to jest moja narodowa, moja narodowa potrawa. Patrioci, nawet w Simsach. Polska najlepsza, Polacy najwspanialsi, a polskie dziewczyny najpiękniejsze. Don się zgadza, może wegetarianizm nie jest aż taki zły. I wziął sobie kolejną porcję pierogów. Może ona go zmieni i on będzie już taki porządny, nie będzie tam randkował z trzydziestoma simkami naraz. Ej, to muszą być chyba najlepsze pierogi pod słońcem, że on je już trzecią porcję pierogów. Poza tym jest to trochę nienormalne. O, działa! Działa ten kosz, pomimo tego, że radio na nim stoi. Widzicie, jakie tiny rozwiązania? Randka się dosłownie kończy za chwilę, więc postanowiłam, że go odprowadzimy, żeby dać mu jasno do zrozumienia. Stary, nie przenocujesz u nas, ale zrobić pierwszy pocałunek, żeby jednak, wiecie, ja już widzę, że ona jest mądrzejsza ode mnie, bo ja go całuję, ja go chciałam całować, a ona jest mądrzejsza i zobaczcie, w jaki sposób ona go pocałuje. Pocałowała go w czoło. Nawet nie. Nawet powietrzyk by był chory na coś zakaźnego. Dzięki temu, że ustanęła tutaj. Ona jest po prostu mądrzejsza i bardziej ogarnięta ode mnie. O, czekajcie, zacięło się. Jezus, znokautowało ją to łóżko, oh my god! Dobra, spróbuję jeszcze raz. Dobra, teraz poszło sp- sprawnie. Zdjęcie z tej randki. Ale fajnie. No i moi kochani, tym sposobem kończymy pierwszy dzień w naszym tiny domku. E, Tina właśnie poszła spać, ale jest w tak dobrym nastroju. Dzwoni o... O której? O ósmej dzwoni. Od razu jak wstał zadzwonił. Należysz do marginesu? Twoje nikczemne uczynki wykluczyły cię ze społeczeństwa? Ale my się tym nie przejmujemy, dla nas liczy się wynik, masz serce do brudnej roboty, dlatego chcielibyśmy złożyć ci propozycję rozpoczęcia kariery kryminalisty. Nie, w ogóle Don, co ty odwalasz? Teraz mam wątpliwości, czemu on zaproponował to jej? Nadal widzę, że pracuje jako sprzedawca, ale czyżby on werbował do grup przestępczych? Ona właśnie idzie do pracy. Ale nasza koleżanka z pracy, którą teraz poznaliśmy, mówi, że Don jest fajny. Myślicie, że powinniśmy jej wierzyć? Ty i Don bardzo do siebie pasujecie. Może coś na dłużej? Ej, mi się wydaje, że ten Don jest jakimś gangsterem ukrytym. Ej, wiesz, jestem trochę w dziwnej sytuacji, mogę przez jakiś czas u ciebie pomieszkać? Jasne! Ja mam tylko jedno łóżko, jeden pokój. Wbijaj, kurde, z walizką, babo, jedna. Nie ma sprawy, pomieścimy się w tym małym domku. Aha. Wspaniale. Hej Tina, mam ochotę spróbować czegoś ekscytującego, czegoś w stylu zmiany pracy. Co sądzisz? No my ci sugerowaliśmy. Ale może, mam nową teorię spiskową. Tina zaproponowała mu zmianę pracy. On mówi, jasne, zmienię pracę. I to była tylko, wiecie, żeby się odczepiła, bo nie zamierzał. Ale po randce z nią stwierdził, że naprawdę się zmieni i naprawdę nie będzie już gangsterem, tylko porządnym simem i stworzy z naszą Tiną rodzinę. Masz rację, spróbuję. Ej, zdobyła awans w pracy, gratulacje. Ej, ona jej nie lubi. Widzicie to? Ona nie chce jej w, w małym domku.
Ej, nie podoba jej się mały domek. Widzieliście, jak zareagował? Ej, wypad, będzie spała na dworzu. W ogóle zamiast posprzątać, nie? Tyle godzin siedziała, to odwalała jakąś dziwną manianę u nas. Ona nam coś ugotuje, dobra, czyli jednak jest dobrą, dobrą kobietą. Jej się nic nie podoba w tym domu. Talerze jej się nie podobają. Przepraszam bardzo, jesteś turbo niegrzeczna. Uważam, że mamy idealne talerze. Wegetariański hot dog. Ej, kocham ją. Ona, ona wie, że my jesteśmy wegetarianinami. Zrobiła nam wegetariańskiego hot doga. Ej, sama go zeżrę. Bezczelna! Dawaj tego hot doga! I płacze ona teraz. Oh my god, nie wiem, co mam o tym myśleć. Nie smuć się, przenocujemy cię. Na schodach możesz spać za to, co powiedziałaś o naszych talerzach domku i że zjadłaś burrito. Don dzwoni! Czy chcesz udać się ze mną na jasne? Stara się, dzwoni, wysyła es em esy, nasyła na nas innych, żeby go chwalili. Ale tu nie ma tego wydarzenia, ono się nie odbywa. On, je, on ją zabrał na jakieś szczere pole. Zobaczcie, to wydarzenie nawet mi się nie wczytało. Czyli po prostu, ej, wy się całujecie bez mojej zgody! Ej, serio? Dobra, będą robić barabara. Dobra, teraz będą robili barabara w krypcie. Mega romantycznie. Ja myślę, że ona może go poprosić, żeby byli razem. Ale dopiero jutro, bądźmy niedostępni. Ucieknijmy niczym kapciuszek o północy, e, bo jej się chce bardzo do toalety. Będę okropną matką? Moje dziecko będzie mnie nienawidzić? Nie. Jest w ciąży. Mam opcję, żeby się postarała o wymarzoną pracę i spróbuję ją wykurzyć z naszej pracy, żeby z nami do roboty nie chodziła. Znam cię za słabo, żeby z tobą rozmawiać? Się obraziła na nowo. Ale my mamy straszne relacje z nią. Takie naprawdę toksyczna przyjaźń to jest. Ja nie wiem, co mam o niej sądzić. Mam przeczucie, moja intuicja mi mówi, żebyśmy trzymali się od tej baby jak najdalej. Stoi tylko przed naszym domem, co za dziwna baba. Don dzwoni! Hej Tina, któregoś dnia przypomniała mi się nasza rozmowa. Decyzja podjęta. Rozpoczynam nową karierę. Dobra, widzowie, stop, stop. Odpalajcie komentarze, piszcie w komentarzu, jaką karierę może podjąć Don. On chce atencji, on chce być kimś podziwianym, więc albo gwiazda, albo kariera sportowa, ale stawiam na karierę sportową. Powiedzmy, że ta kariera będzie wyznacznikiem tego, jak bardzo Tina go zmieniła i zainspirowała, okej? Wszystko się zaraz wyjaśni. Malarzem został! No chyba nie! Dzwoni po raz kolejny. Udało mi się dostać tę pracę. Teraz może moje marzenia wreszcie się spełnią. Ja nie wiem, co mam o tym myśleć, widzowie. Ej, ale on mnie rozegrał. Ej, to jest najciekawsza relacja, jaką miałam w The Sims cztery z innym simem. Teraz pytanie, czy ona rzeczywiście, on chce być przy niej, dlatego podjął tą karierę, czy może jest chorym stalkerem, który będzie ją wszędzie śledził i kontrolował? Czy od początku miał... Nie, nagle jest astronautą. Dobra, idź pobiegać, bo ona czuje stres związany z pracą. Ej, powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie mi się Odon przyszedł mieszka. Poczekaj, ej, wracaj do domu, bo gdzie ty jesteś?
Wracaj do domu, bo przyszedł twój ukochany. O, no to może zróbmy po raz kolejny pierogi z warzywami. Ostatnio mu tak... Nie! Okej. Co ja mam o tym myśleć? Wlazę jeszcze do kibla. Co za świnie! Aha, i teraz pomaga w gotowaniu niby. Słuchajcie, robimy konfrontację, zawołaj na posiłek. Pocałuj wezmę. Nie, ona w ogóle nie reaguje. On mówi... On mówi kajdanki, ona się cieszy, a my nie jesteśmy jeszcze parą oficjalnie. Dobra, to może moja wina była, słuchajcie, bo zapomniałam go zapytać, żeby byli parą. Ej, oni się teraz kłócą ze sobą. O, zdobyła właśnie level sławy, bardzo się cieszę. Nie mogę przestać o tym myśleć i muszę zapytać, czy chce ze mną zamieszkać. Tak, z miłą chęcią, chodź do nas. Ej, weźmiemy troszeczkę pieniążków, bo czemu by nie? Dobra, mamy go tutaj. Ej, oni się nienawidzą. Dobra, zrobiła. Czy teraz możesz mu oficjalnie... Jest, było. Podziel się wielkimi wieściami. Jestem w ciąży, będziemy mieli dzidzie. Ej, zareagował pozytywnie. Cieszę się, że daje jej wsparcie, bo ona się chyba tego bała. Uważam, że o dziwo oni są świetną parą. Dlatego Don właśnie na plaży oświadcza się naszej Tinie. Tutaj z tyłu jest ich przyszły dom, zamek, ale sorry, będziecie musieli mieszkać właśnie w tym tiny domku, żeby sprawdzić, czy nam się cała rodzina powiększy, bo teraz może być o wiele trudniej. On potrzebuje grać w szachy i tutaj zaczyna się problem. No bo my nie mamy miejsca na szachy, nie? Próbujemy żyć w tiny domku, więc robię to. Do tej pory gra mi się tutaj dziesięć na dziesięć i bardzo dużą przyjemność mi sprawia granie na takiej małej przestrzeni, że wszyscy są obok siebie, oni cały czas ze sobą rozmawiają, mają kontakt, no bo trochę nie mają wyboru, nie? O, widzicie, stała się romantyczna dzięki Donowi. Oni naprawdę się świetnie dobrali. Pograj z nim w szachy, musisz go wspierać w rozwoju kariery. A zróbcie barabara w tym łóżku, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, nie mogą! Nie mogą zrobić barabara tutaj. O, i ona się musi posunąć, nie? I pytanie, czy będą mogli zrobić barabara? Nie. Ona poszła spać zresztą. Ona nie chce robić barabara. Dobra, idź spać. Jeszcze raz, rozłóż łóżko. Czemu on ją wygnał? A, żeby na nią nie spadło łóżko. O, romantyk. Może teraz się uda. Barabara. Nie, on idzie spać automatycznie. Czyli to nie jest wina, słuchajcie, tego, że ona była zmęczona, tylko to jest wina tego, że gra w taki sposób dziwnie działa. Patrzcie, kto przyszedł. Oj, myśli o Donie, małpa. I weszła bez pozwolenia. A ona, słuchajcie, chce go chyba poderwać, ale teraz on jest w naszych łapach, więc my możemy po prostu powiedzieć, e, że zaręczyliśmy się. Zobaczmy na jej reakcję.
Smutna jest. Ej, no oni są tacy szczęśliwi. Ona wydaje się... Nie, jednak trochę jej mina zrzedła, ale wydawała się zadowolona ogólnie. O, poszedł do pracy. W ogóle, czekaj, ty też musisz iść do pracy. O, dobra, poszła do pracy, pracuj ciężko. Ona w ogóle siedzi sobie u nas w chacie i rozkłada sobie łóżko, żeby w nim płakać. Pozdrawiam. Właśnie ją znokautowało. Co zrobi teraz? Znowu rozkłada. Ej, ona cały czas rozkłada to łóżko. Rozkłada i składa. Znowu ją znokautowało. Ty, ona jest... Ej! Ej, ja nie chciałam nic z nią robić. Miałam za dobre serce. Tina tak samo, Don tak samo, nawet jej nie wygnał z domu. Więc nasze łóżko zostało bohaterem naszego tiny domu i zrobiło porządek z tą typiarą. Jeżeli ktoś z was napisał, że ten domek jest brzydki, albo nie podobają wam się talerze czy cokolwiek, no to skończycie tak samo jak ta simka. Lepiej bym sobie tego w ogóle nie wymyśliła i nie zaplanowała. Brawo łóżko, kocham cię. Nigdy nie powiększymy tego domku, jest idealny. Mroczny kosiarz. Ej, jakieś dziecko przyszło do nas do domu. Ej, to nie jest jej córka? Jej córka przyszła. <gasps> Ale jaja. Czajcie? Poszła smutna, ale co się dzieje w tej rozgrywce? Kocham Simsy. Ona się czuje wypalona. Tina czuje się wypalona. Wy... Dobra, Tina, nie ma sprawy. Zobacz, twój mąż Don dostał właśnie awans, więc będzie mógł spokojnie was utrzymywać. Możesz sobie e, zrezygnować z tej roboty. Ej, nazbieraliśmy trochę pieniędzy, więc ja zajmę się spełnianiem tej aspiracji, tak jak obiecałam. I ona po prostu chce mieć bardzo dużo dzieł sztuki w domu, więc nakupuję obrazów. Gdzieś tam je powiesimy. Trzeba będzie znaleźć teraz miejsce dla dziecka. Kupię kołyskę. Jeden etap aspiracji. Ona chce mieć teraz dom warty sto tysięcy, a jest warty pięćdziesiąt i wydać pięć tysięcy na kształtowanie terenu, a wydaliśmy trzysta. Dobra, ej, to mi się podoba. Kształtowanie terenu. Ej, no marzyłam o takim miejscu z grillem, więc teraz co zrobimy? Tada! Ale normalnie poniósł mnie melanż. Zobaczcie tutaj, pełno drzewek, a w nocy wszystko jest oświetlone tymi drzewkami, jest naprawdę fajnie, jest basen. No to teraz sobie pożyjecie. Bardzo fajnie, ja myślę, że ich życie teraz się odmieni w ogóle na lepsze, bo będą mogli spędzać również czas na zewnątrz. Ona zaczęła właśnie rodzić, moi kochani. Ja myślałam, że ją brzuch boli, bo zjadła hamburgera, ja zapomniałam, że jest wegetarianką, ale ciąża poród trwa. Urodź dziecko, urodźmy w małym domku. Gdzie on biegnie? On biegnie tam panikować. Chodź szybko tu na poród swojej córki. Mam nadzieję, że to córka będzie. Bardzo bym chciała, żeby to była córka. Dziewczynka, jest! Nazwiemy ją Tini! Ej, urodzono ją, ale super! On aż z wrażenia pobiegł na kibelek. Pocałuj, nieznany numer?
Towar dostarczony. Nie spóźnij się! No tak, dostarczony, bo właśnie się urodziła. Ej, ale oni mnie w tej grze trolują. Oboje ciężko pracują, bo musimy nazbierać aż sto tysięcy simolonów, żeby mieć jeszcze droższy dom. Jest pewien minus mieszkania w naszym idealnym domku. Jak oni chcą zatańczyć ze sobą wolny taniec, to muszą wyjść na zewnątrz. Dorastamy Tiny e, i bardzo się cieszę, bo chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądała. Jej, jaka słodka. Ej, ma okulary. Brązowe chyba ma oczy z tego. Tak, brązowe oczy. Uuu. Czy my tu zmieścimy rzeczy potrzebne temu dziecku do tego domku? Bo to będzie turbo wyzwanie. Łóżeczko. Będę musiała tą szafkę gdzieś przesunąć, ale gdzie? Dobra, słuchajcie, jestem zmuszona usunąć po prostu okno. Do łóżeczka normalnie wchodzi. Też nie może, to chyba przez to, że jest, to jest na polu rozkładania łóżka. Ja po prostu nie mam miejsca na dziecko w takim wypadku. Dobra, <laughs> po prostu to jest jedyne rozwiązanie, które teraz może być, żeby tak to wyglądało. Chyba że wyniosę sztalugę i wyniosę to do hobby, ale właśnie nie o to chodziło w Tiny Domu. Ponieważ Tiny ma właśnie urodzinki. Ej, jaka fajna rodzina. No przyznajcie, że fajnie wyglądają razem. Jakie fajne włosy ma długie teraz. Ej, śliczna ona jest, ale usta mam chyba po mamie. No i teraz, czy zmieścimy wszystkie rzeczy potrzebne yy, małemu dziecku? Łóżeczko, kibelek. Ej, może skrzynię z zabawkami możemy na szczęście pomniejszyć o jeden, więc y, damy radę ją tu umieścić. Ej, zmieści się wszystko. Co prawda, no, nie wygląda to za fajnie, ale na luzie. Ale o, wiecie co on mówi? On mówi, że tu się nie da mieszkać z dzieckiem w tym domku. Nigdy, nigdy jeszcze nie miał, e, że ten mały domek mu się nie podoba, tiny house. Teraz jak się pojawiła ich córka i dorosła, to nagle mu się nie podoba. On po prostu jest odpowiedzialny. W przeciwieństwie do nas. Ej, jak ona się szybko uczy, ta młoda. Ona ma takiego boosta do nauki tych dziecięcych umiejętności dzięki temu domkowi. Ej, witamy w naszej okolicy. Czajcie, że po tylu, po takim długim czasie przyszli sąsiedzi? Skorzystajmy z okazji, że są u nas sąsiedzi i dorośnijmy dalej naszą Tiny, no bo żeby zrobić ostateczny, ostatni sprawdzian, czy e, wiecie, grupa wiekowa dziecko oraz nastolatek da radę w naszym małym domku. Ej, jaką ma fajną fryzurę. Ej, ona ma włosy jak mama totalnie. Niechlujna! Pierwsza cecha, której się wylosowała, niechlujna. Ja myślę, że to nie jest przypadek, że po prostu w takim małym domku jest bardzo prosto o bałagan, nie? Nie da się w ogóle przejść. My mamy taki korytarz życia, jak wyjdziecie do środka, to musicie iść tak tędy, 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 tędy i tędy do łóżka. Myślę, że dałabym radę tutaj mieszkać w czterech simów, że dwójka rodziców i dwójka dzieci, tylko te dzieci byłyby mega smutne w takim małym domku ze starymi. Ale w momencie, kiedy już dorastają, no to każdy chciałby mieć swój pokój. Ale żyje się całkiem fajnie. Oczywiście ona chce mieć super bogaty domek, nie? Wie, żeby spełnić tą aspirację, więc ja nie chcę wymieniać sprzętu i rzeczy w domu, w środku. O, spełniliśmy!
Posiadaj trzydzieści okien? Oh my god! Maluj te obrazy, laska! Moje ptaszynki, minęło wiele dni w życiu naszej rodziny, gdzie nasza rodzinka była bardzo szczęśliwa, chociaż żyło nam się troszeczkę trudno i przede wszystkim ciasno. Kolejne urodziny, gdzie Tiny stanie się już nastolatką i możemy teraz zobaczyć, jak będzie wyglądała. O Boże, trochę buntownicza. Śmiała! Ile ma kolczyków? O matko jedyna! Jej tata został kosmonautą i musiał na to wszystko zarobić. Tak wygląda nasz domek, ale tylko w ten sposób mogłam spełnić tą aspirację, która jest absurdalna. Trzeba było posiadać wiele kolumn okien oraz dom warty gruby hajs, ale gwarantuję wam, że jeżeli podejmiecie to wyzwanie, to na pewno wam się nie będzie nudziło. Bardzo miła odmiana w stosunku do tego przepychu, w którym żyjemy na co dzień w Simsach. Simolony przestają się liczyć, liczy się każdy metr kwadratowy, każda kratka. Czekam na wasze domki w galerii, my się widzimy w niedzielę na live'ie i dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy podejmujecie rękawice i zagracie w to wyzwanie.